Siemaneczki, widzimy się w odcinku, w którym wam pokażę mój, mój no nie mój serwer, tylko taki o serwer, na którym cały czas będę grać. Jest ekipa, tylko że jeszcze nie się, idziemy na spawna, to będzie nasza gildia. To tak, tu mamy spawn, tu jest enchant, kowadła, P V P, y, ender chest, y, war, o, basen, dom, enchant, kowadło, P V P, sklep, skok, skrzynia, stoniarki, yy, wymieniarka, zjeżdżalnia. Tak, pokażę wam wszystkie warpy i T P. Najpierw idziemy na warp stoniarki. Tak, tu sobie możemy pokopać. Drop mamy taki drop. Lecimy dalej. Tu mamy warp stoniarki. Tak, ktoś zabrał. Mamy tu warp enchant, trzydzieści level i takie T P O. Tu mamy kowadła, możemy naprawiać. Mam setup rok cztery. O, tu jeszcze nie ogarnięte takie o. Tu mamy villagerów, których możemy wy-, wymienić sobie. Jest! Będę mieć ten T N T za pięć koksów, sześć T N T, jest. Czyli pokażę wam. Tu jest tak, taka fajna skrzynka, czterdzieści koksów i rybki. Tu za piasek mamy jakiś G B Sand. Y, tu mamy giboły, za dwa staki obsydianu nie opłaca się. I tu mamy fajny kilof, ale na razie co, idziemy po moje T N T. Yy, koksy. pięć. Dobra. Bierzemy to. Tu mamy sześć T N T. Brakuje nam jeszcze aby czterech, żeby mieć gildię. Bo prawie tak jeszcze cztery. Tak, to idziemy teraz do skrzynki. Nie wiem, co się dokładnie robi w skrzynce, ale chodźmy.
Y, tablica administracji. A, tu jest tak. Maty Battle są właścicielami. Admini to są Meky dwa tysiące trzysta czterdzieści siedem, Rabarbar i Merpete. Moderator jest Blady, Heper X, Ender, Amiskuka, Artur Nadarwany i Test Helper D D trzy tysiące dwieście zero jeden. To to była skrzynka, czyli to jest administracja. Biegniemy dalej. Tu mamy villagera. Nie wiem, o co chodzi, ale dobra. Wcześniej na tamtej edycji było tak fajnie, że można było sobie wymienić na tę skrzynkę. Tu jest ta warp zjeżdżalnia. Widzicie? Można wygrać. Coś mi się zbagowało. Dobra. Wbijamy. Wbijamy, wbijamy. Dobra, i to jest ta zjeżdżalnia na skrzynce. I teraz lecimy. A tak to ogólnie to tak się zjeżdża, ale to jest tak. Ja od razu mówię, nie mam żadnych cheatów czy T P, jak prawie każdy gra. Dalej idziemy. Tu mamy P W P I, ale ja tam nie idę, bo nie mam jeszcze setów. Teraz warp, co nam jeszcze zostało? Warp. Basen. Ba. To czekam aż nas telepnie. Basen jest tu, warp. Dom jakiś. Dom. Tu mamy domek, którego jeszcze nie pokazywałam. Villagery. O, tu, ma, tu można chyba z villagerami handlować. Jak się nie mylę. Jeszcze nie dali. No bo tu miał być villager. Warp. Enchant. Kowadło, sklep. Sklep. No.
I tu jest ten sklep. Dalej. Skok. Pok. Ja tam byłam, tylko że nie będę skakać, bo jak dednę, to będzie dupa. Widzicie sami. I tak, tu mamy skok. Tu mamy trudny. Bo tam jest woda. Tu nie ma. Tu jest ultra hard. Trzeba w dziurkę trafić. Chociażbym trafiła. Tylko że bez hitów. Później to zrobimy na koniec. Łatwy. Warp. Skrzynia stoniarki, wymieniarka. Wymieniarka. Ko. Turn down the A luju, tu się wymienia? Kiedy ja tu byłam? To chyba tyle. I jesteśmy za kowadłem, widzę. A tu jest ten skok. O, zaraz wam pokażę hard, ultra hard. To jest oto. Dwie kratki się muszę odsunąć i trafić o tak. Dobra, idziemy na home. Nie, chociaż nie. Jest. Nie, tepło mnie. Weźmiemy sobie skrzynkę. Zrobimy właściwie. Na dużą skrzynkę to dwa, na jedną i cztery potrzeba. Komę. Nie! Jeszcze jedno drewno. Bo nie mam tam tego. Dobra. Dobra. Jesteśmy. Craftujemy. O. I craftujemy skrzynkę. Dużą. I teraz wsadzamy. Hard. Skok. Lecimy. Dobra. Mam jedzenie. Zacznijmy od łatwego. Nic nie widzę, czyli jest jeszcze gorzej. Dobra, w łatwym jesteśmy. Przeszliśmy łatwy.
Teraz jest trudny. Skaczemy. Dead. Musimy to powtórzyć. Nie? Był mój chyba kolega. Spawn. Szybko, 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 szybko. Nie. To nie był mój kolega. Ciebie w ogóle nie znam. Okej. Czekamy na skok. Mm, trudny. Lecimy. I chyba my tam nie wskoczymy. M S G. Klawisz. Bo oni tu szukują i nie. Nie. Czekajcie, to był on. No. Skoczymy. Brawo! Jest, fuck yeah. Za trzecim razem. Warp skok. Ja ciebie bez Kuzuni jadę, co nie? To on naprawdę to ma Kuzuni. Możecie go zgłosić. Kurde. Już wiem, jak to zrobić. Jest łatwe. Tu jest. Kurde. Już wiem, jak to zrobić. Bo, bo to trzeba do przodu i później do góry. Jezu, jak do góry. Do przodu i do tyłu. Ktoś już zabrał moje jedzenie. Kurde. Już wiem. Po prostu trzeba iść do przodu jednak. Dobra. Skaczemy. Kurde. Za mocno. Do trzech razy sztuka, ostatni raz. Ale i tak pewnie musimy tam skoczyć. Trzy, dwa, jeden.
Hmm. Trudno. Mam dużo śmierci. O, śmierci czterdzieści siedem. No, bo bawiliśmy się w killach. I brawo ja. To ja się pójdę szybko, pożegnamy się na home. To ja wam bardzo dziękuję y, za oglądanie. Subskrybujcie y, Ola Wesołowska. Mój nick to jest y, Placki raz dwa trzy. Więc trzymajcie się. Cześć.